Od szóstego do dziewiątego września odbywały się Dni Katowic. sto czterdzieste siódme urodziny miasta obchodzono w tym roku bardzo hucznie i wzorem lat poprzednich nie zabrakło na nich gwiazd estrady. Koncerty odbywały się przede wszystkim na trzech scenach: w Dolinie Trzech Stawów, podcieniach Centrum Kultury Katowice i Starym Dworcu. Jednak rozpoczęcie obchodów miało miejsce w sali koncertowej Akademii Muzycznej, gdzie zagrał Ton Koopman i Amsterdam Baroque Orkiestra.
Chcę i życzę Państwu, aby to miejsce, w którym żyjemy, było miejscem wzajemnego zrozumienia, szacunku i optymizmu, patrzenia z nadzieją na przyszłość. Wszystkiego dobrego, dobrego świętowania. Dziękuję bardzo.
Naszym gościem jest rewelacyjna orkiestra, bo amsterdamska orkiestra barokowa należy do ścisłej czołówki światowej i myślę, że ten koncert dla wszystkich będzie niezwykłym przeżyciem i no nie tylko z okazji Dni Miasta, ale jeżeli chodzi o wydarzenia kulturalne, artystyczne w roku bieżącym w Katowicach, mieś- sytuuje się w ścisłej czołówce.
Na pozostałych scenach zagrali między innymi Kayah, Maciej Maleńczuk, Armia, Kobranocka, Róże Europy oraz Mika Urbaniak. W sumie dwadzieścia dwa zespoły.
Szanowni Państwo, mieszkańcy Stalinogrodu, e, chciałem powiedzieć Katowic, dawniej Stalinogrodu, w przyszłości Silesii, życzę Wam tysiąc lat temu miastu w, w chwale, ponieważ sto lat dla miasta to jest nic, to są domy starsze. Wszystkiego najlepszego.
Bardzo, bardzo lubię Katowice. Kiedyś miałam nawet narzeczonego stąd. To właściwie dzięki niemu poznałam Katowice od zaplecza. Uwielbiam ludzi, którzy tutaj mieszkają. Uwielbiam ich poczucie humoru. I życzę wam, drodzy katowiczanie, właśnie zawsze trzymania dystansu, poczucia humoru i fajnych koncertów, tak jak dzisiaj, bo dzisiaj jest świetna impreza. Życzę Katowicom kolejnych stu lat i kolejne to są. <laughs> Życzę przede wszystkim pokoju i miłości, bo jak to będziemy mieli, to, to wszystko inne się nam uda. Nazywam się Kayah.
Gdybym mogła być mężczyzną
Jesteśmy rock'n'rollowcami, pijemy tanie wino, pijemy litrami.
Kochane Katowice, kocham Katowice. Gramy tutaj od czasu do czasu od trzydziestu lat. Każdy koncert jest niepowtarzalny. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia także na następnym koncercie. Oczywiście gdzie? W Katowicach.
Mieszkańcy Katowic mogli uczestniczyć w wielu imprezach towarzyszących, takich jak samochodowy rajd katowicki czy w targach książki.
Mnóstwo intrygujących miejsc, Dolina Trzech Stawów, Stary Dworzec, Podcienia Centrum Kultury Katowice i muzyka dla wszystkich. My jako organizatorzy Dni Miasta nie dzielimy muzyki na łatwą, lekką, popularną, mniej popularną, poważną, niepoważną. To jest muzyka dla wszystkich, dla i dla tych, którzy mogą, kierując się z własnymi preferencjami, uczestniczyć w wielu miejscach. Chcemy, aby to było święto wszystkich mieszkańców. Wydaje nam się, że podobnie jak przy pierwszej edycji organizowanej przez Biuro Europejskiej Stolicy Kultury, przez Instytucję Kultury Katowice Miasto Ogrodów, naszymi gośćmi będzie bardzo wielu katowiczan. I nie tylko koncerty. Rowery, sport, film. Zapraszamy. Urodziny obchodzi się wspólnotowo, zbiorowo. Myślę, że nam się uda.
My jesteśmy rock'n'rollowcami, należy do nas należy świat cały. No i cały, cały świat.